Na razie jest wszystko ok. We wrześniu przeszedłem zabieg operacji usunięcia przepukliny w odcinku lędźwiowym. To było już prawie 5 miesięcy temu. Wracam do pełnych treningów, także najgorsze już za mną. W moim przypadku było tak, że sobie narobiłem, że tak powiem, biedy na siłowni. Gdzieś 2 lata z tym walczyłem. Musiałem się poddać zabiegowi, żeby to usunąć i już jest ok. Zwłaszcza teraz, kiedy trochę komplikacji wyszło, kiedy nie zdobyliśmy tej kwalifikacji jako reprezentacja w sierpniu. Troszkę się dwójki musiały pozmieniać. Ja jeszcze miałem zabieg operacyjny, który też mnie wykluczył jesienią z treningów. Zobaczymy, co będzie. Na pewno ciężko trenuję, każdego dnia daję z siebie 100%, a co będzie w przyszłości, zobaczymy. Jest rywalizacja, ale to mi się wydaje, że każdy też gdzieś tam sam ze sobą walczy, żeby się poprawiać na każdym treningu i żeby po prostu na zawodach być tym najlepszym zawodnikiem. Ja do tego miejsca przyjeżdżam prawie 10 lat. Pierwszy raz byłem w 2017 roku tutaj, właśnie z trenerem Markiem. Także to już jest któryś rok z rzędu, kiedy tu przyjeżdżam, także no czuję się powiedzmy tutaj jak w drugim domu, ale to tylko przez to, że po prostu tak długo tutaj jestem.